Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest unboxing nowego albumu Linkin Parku, Linkin Park Papercuts, czyli kolekcja singli od roku dwutysięcznego do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dokładnie tak, moi drodzy, i jest to pierwszy unboxing z prawdziwego zdarzenia na moim kanale, ponieważ ja w sumie te unboxingi nazywam, e, trochę, e, niepotrzebnie unboxingami, bo nigdy nie widzicie, jak odpakowuję z, z powiedzmy jakiejś paczki czy z czegoś. Jedyne co zawsze widzicie, tylko jak odpakowuję, odpakowuję, jest dużo powiedziane, pokazuję wam płytę z pudełka, a tym razem to jest ładnie, pięknie nieodpakowane, siedemdziesiąt złotych kosztowało. Dokładnie, dokładnie tak. I tak, jest to kolekcja właśnie singli, mamy Crawling, Faint, Numb, Encore, Papercut, Breaking the Habit, In the End, Bleed Out, Somewhere I Belong, Waiting for the End, Castle of the, e, Castle of Glass, przepraszam, <laughs> One More Light, Burn It Down, What I've Done, QWERTY, właśnie QWERTY, to jest piosenka, która pochodzi z dema, e, ich trzeciego albumu. E, dokładnie, dokładnie tak. I w, oficjalnie zostało w końcu to wydane. One Step Closer, New Divide, New Divide, tym się też jaram, ponieważ to, e, aktualnie ta piosenka jest mm, głównym chyba motywem jakiegoś filmu Transformersów i ona nie została wydana w żadnym album, albumie, więc też zajebiście. Leave Out All The Rest, Lost, czyli, e, piosenka wydana, e, rok temu, e, z okazji dwudziestolecia, mm, dwudziestolecia ich drugiego albumu. Dokładnie, dokładnie tak, więc e, ponownie zajebiście. Numb i Friendly Fire, czyli ich najnowsza piosenka, którą wydali z miesiąc temu, e, jako nieużyta, e, piosenka, która nie dostała się do ich ostatniego z kolei albumu. Dokładnie, dokładnie tak, więc, e, yo, <laughs> yo, to jest ich aktualnie logo, jedne z wcześniejszych. Ładne, podoba mi się, szkoda, że jest papierowe. Może, że Linkin Park w tej chwili się bawi w takie papierówki, co jest troszeczkę smutne, no ale well, whatever, wolałbym plastikowe pudełko, no ale nie można mieć wszystkiego, prawdaż? Więc, e, tak, mówię, to po raz pierwszy robię taki unboxing, więc mogą mi się łapki trząść czy coś. <laughs> Przysięgam. Przejdzie tak? Przejdzie tak. Daję radę. Powoli, bo powoli, ale daję radę. O, właśnie. Tutaj jeszcze dorobimy nożyczkami. Tak, stwierdziłem, że zrobię unboxing, skoro zrobiłem, e, skoro pokazywałem wszystkie swoje albumy Linkin Parku, jakie posiadam e, do tej pory, to stwierdziłem, że e, czemu by nie, right? E, zrobię sobie unboxing, żebyście widzieli, bo czemu by nie. Więc dokładnie, dokładnie tak. Okej. O właśnie. Dobra. A.
Dobra, o właśnie, o to chodziło, o to chodziło. Więc ładnie, pięknie zdejmujemy. Nic i zobaczmy, jak to wygląda w środeczku. God damn it, Papercuts. I mamy kolejny, mamy ponownie wszystko ładnie, pięknie i mamy dwie płytki chyba, albo płytkę instrukcję, chyba płytkę instrukcję. Okej, nic, sobie odłożymy na boczek. Ponownie będę od tyłu, bo tak będzie mi po prostu łatwiej. Yo, okej. Dobra, nice. Mamy tutaj wszystko ładnie, pięknie opisane. Super, podoba mi się. Prościutko, a jak, a jak ładnie, kurde. Podoba mi się naprawdę. I okej. Aż kurde muszę się sztachnąć, przysięgam. <laughs> Uwielbiam, uwielbiam zapachy nowych książek, czy jakieś tam właśnie tego typu rzeczy, jakichś broszurek. I moi drodzy, płytka. Moi drodzy, płytka. O, o, to jest taka. Yo! Linkin Park Papercuts. Yo! Zajebiste. <laughs> Przysięgam. Więc tak. Jak wiecie, Linkin Park wciąż coś tam wydaje, właśnie w poprzednie swoje piosenki, choć ogłosili ostatnio, moi drodzy, ogłosili, moi drodzy, ostatnio, god damn it, że poszukują nowego wokalisty i jaram się, strasznie się jaram, bo no, tam fani narzekają niektórzy, że ej, nikt Chestera nie zastąpi i I get it, naprawdę I get it, ale jeśli chcą dalej cisnąć muzykę, no to jazda, nie? Moim zdaniem Mike Shinoda, czyli e, osoba, która również jest wokalistą, ale nie głównym, mógłby aktualnie robić za głównego wokalistę w tej chwili. To byłoby moim zdaniem jak najbardziej git good. Znowu się mi instrukcja nie chce słuchać, skoro znowu nie chce wejść, ale piszczy. Ty, dobra, to <laughs> później to wsadzę. No ale it is how it is. Ja się jaram, mówię i mam, mam nadzieję, że to się uda. Trzymam za nich kciuki, bo nowe piosenki Linkin Parku byłyby zajebiste, ale tak, e, cieszę się, że takie coś wydali. Fajne pudełeczko, mówię, szkoda, że nie jest plastikowe, to mnie jedyne co boli, no ale it is how it is. Więc tak, taki, moi drodzy, unboxing, pewnie niespodziewany aktualnie. I tak już mówiłem, z prawdziwego zdarzenia w końcu, więc e, dokładnie, dokładnie tak. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie mm, tegoż unboxingu. Mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia w następnych filmów. See ya!